Witam na kanale Nowato, sprawdzone, polecone. dwudziesty czwarty rok, wchodzimy. Pewnie nie będzie on najlepszy dla instalatorów pomp ciepła, ale może być bardzo dobry dla inwestorów pomp ciepła. Dlaczego? Dlatego, że mamy nadprodukcję pomp ciepła na rynku polskim, dlatego, że mamy duży, dużą podaż tych pomp ciepła i można naprawdę negocjować bardzo dobre warunki instalacji pomp ciepła. A jeżeli można negocjować, to może można też zainstalować sobie pompę ciepła klasy premium. Poszczególne komponenty pomp ciepła dosyć znacznie podrożały w dwudziestym trzecim roku. Było to związane z popytem, niezaspokajalnym popytem. Natomiast koniec roku przyniósł już ochłodzenie tego rynku i wielu dystrybutorów, wielu producentów naprodukowało zbiorniki, poszczególne elementy, także pompy ciepła oczywiście, na magazyn i dzisiaj można je kupić, to wszystko można kupić nieco taniej. Dlatego zachęcam Państwa do tego, aby przeliczyć ponownie, czy pompa ciepła jest dla Was dobrym rozwiązaniem, a jeżeli tak, to wybrać pompy klasy premium, dlatego że możecie je dzisiaj kupić nieco taniej niż jeszcze wcześniej, a będą Wam służyły lepiej niż te wszystkie cuda, z jakimi i nam przyszło się spotykać na rynku. Jedną z dedykowanych do nowych domów pomp ciepła, jaką mamy w swojej ofercie, jest to Toshiba Estia sześć kilowatów. Ona tutaj jest już zainstalowana, jeszcze nie uruchomiona z braku czasu. Jest, znajdujemy się w naszym saloniku grzewczym, wystawowym saloniku, w którym urządzenia będą podpięte i działające. Ja sam jestem użytkownikiem ósemki, ale chciałem opowiedzieć o tej szóstce, czyli o pompie do domów około stu metrów kwadratowych. Pompa, która jest właśnie stworzona do tego, aby działać na podłogę, na podłogówkę. Pompa, która w takim domku będzie sobie pracowała jak tylko bzykała, można powiedzieć.
I właśnie nie jest dedykowana do domów starych, do domów źle ocieplonych, do domów z grzejnikami, tam gdzie mamy wysoką temperaturę, wysoki parametr. Dlatego, że to jest pompa bez dotrysku, dlatego jest bardzo ekonomiczna, jeżeli chodzi o instalację. Naprawdę jestem w stanie, za nie, jesteście Państwo w stanie za niewiele więcej niż Chińczyk taki, przepraszam, ja nie mam nic przeciwko producentom z Chin, natomiast Chińczykiem mówię, to jest pejoratywna nazwa, określam coś, co jest pozamarkowe, co nie spełnia e, tych chociażby podstawowych parametrów, które są napisane w etykiecie energetycznej. I taką pompę sześć kilowatów możecie Państwo mieć zainstalowaną za bardzo dobre pieniądze dzisiaj, ale pod jednym warunkiem, że macie sto procent podłogówki. Jeżeli budujecie Państwo nowe domy, jeżeli budujecie domy małe, ekonomiczne, jeżeli macie tam przyłącze gazowe, naprawdę nie wahajcie się. Podłączajcie gaz, załóżcie sobie przejściowo nawet jakiś kocioł gazowy. Ale jeżeli nie macie Państwo takiej możliwości, budujecie się na, w miejscu, gdzie nie ma nitki gazowej, niewiele macie możliwości, jeżeli chodzi o ogrzewanie swojego budynku w sposób automatyczny. Bo my mamy w swojej ofercie kotły na drewno, kotły na pelet, kotły zgazowujące drewno oczywiście. Robimy takie instalacje, nie są one wcale takie tanie. A nawet można powiedzieć, że jeżeli byśmy mieli zrobić e, kocioł na drewno zgazowujący z buforem e, pod domek sto metrów i pompę ciepła, to chyba te, te instalacje by były bardzo podobne e, kosztowo. Jeżeli macie Państwo nowy dom, budujecie nowy dom, planujecie nowy dom i nie ma tam gazu na dzień dzisiejszy, a w przyszłości jednak to, co jesteśmy członkami Unii, to my jesteśmy Unią. I w tej Unii gaz jest wypierany i paliwa kopalne, gaz jest paliwem kopalnym, bo, no bo tak jest, bo, bo idziemy w tamtą stronę. Tak jak konia zastąpił samochód w transporcie miejskim i nie tylko miejskim, tak pompy ciepła zastąpią inne urządzenia. Taki jest trend na dzień dzisiejszy, tak to wygląda. Jeżeli Państwo macie taki domek sto metrów, To naprawdę pomp, pompa ciepła sześć kilowatów e, czy cztery kilowaty, bo mamy też taką odmianę e, troszeczkę do mniejszych domów, do takich domów siedemdziesiąt metrów, osiemdziesiąt. E, to jest to rozwiązanie, które jest bardzo ekonomiczne. Zapraszamy do nas, do, na stronę nowato kropka p l. Spraw-, Nowato sprawdzone, polecone, więc zapraszamy do naszego saloniku w siedzibie firmy. Znajdziecie nas na mapie, znajdziecie nas w internecie. Już wkrótce będziemy pokazywali, jak te pompy się zachowują tutaj u nas w, w tym saloniku. Dosyć trudno jest ciągle pokazywać pompę w domu, dlatego zdecydowaliśmy się, że będziemy mieli tutaj także centrum szkoleniowe dla, dla instalatorów i serwisantów przyszłych, bo my jako dystrybutorzy Toshiby chcemy objąć swoją opieką Państwa klientów, także po tym jak już wykonamy Państwu my czy instalatorzy wykonamy Państwu instalację, chcielibyśmy, abyście byli zadowoleni z tych produktów, bo generalnie najlepszy, najbardziej zadowolony to klient jest taki, który nie wie, że ma pompę ciepła. Zapraszam, Nowato sprawdzone, polecone.